Zwykle masz w głowie obraz tego, jak powinna zakończyć się Twoja wymarzona zmiana. A kiedy coś pójdzie nie tak, kiedy coś pójdzie nie według Twojego idealnego scenariusza, to masz poczucie, że poniosłaś porażkę. Jak tego uniknąć i co zrobić, kiedy masz poczucie tego, że coś poszło nie tak, kiedy coś poszło nieidealnie i Twoja zmiana nie zakończyła się totalnym sukcesem? Ja nazywam się Irmina Masiuda, jestem coachem ludzi odważnych, wszystkich tych, którzy mimo lęku i wewnętrznych blokad chcą realizować cele i sięgać po realizację najskrytszych marzeń. Zaczynamy. Po pierwsze, pamiętaj, że jesteś już w innym miejscu. Widzisz więcej i wiesz więcej. Gdybyś nie zrobiła tego wszystkiego, to ciągle byłabyś w tym samym miejscu i zastanawiała się, co dalej. A tak, wiesz już, co poszło dobrze, co poszło źle, wiesz, jakie są nowe możliwości. A może zmieniłaś zdanie, bo zauważyłaś, że możesz coś inaczej, więcej. Po drugie, nauczyłaś się czegoś, nauczyłaś się na własnych błędach. Zrobiłaś coś w określony sposób i wyciągasz z tego wnioski. Już wiesz, co doprowadziło cię do porażki i już tego z pewnością nie powtórzysz. I chociaż uczenie się na własnych błędach może być bolesne, to jest to najcenniejsza lekcja, jaką mogłaś wyciągnąć z tego doświadczenia. Pamiętaj o tym, że każda porażka jest cenną, wyjątkową lekcją. Po trzecie, wiesz, co umiesz, a czego nie i wiesz, kiedy poprosić o pomoc. Podczas tego doświadczenia potwierdziłaś, jakie są Twoje słabości, a jakie są Twoje supermoce. Wiesz, w czym jesteś najlepsza, a w czym niekoniecznie. I pamiętaj, że proszenie o pomoc ludzi, którzy są w czymś lepsi od ciebie, to bardzo cenna lekcja, która pozwala ci spojrzeć na to, co się wydarzyło inaczej, bo proszenie ludzi o pomoc pozwala zaoszczędzić czas i emocje. Pamiętaj, że nikt nie jest świetny we wszystkim. Ty jesteś świetna w czymś, ktoś inny w czymś innym i chodzi o to, żeby ze sobą na tym świecie współpracować, żeby nam wszystkim było łatwiej, sprawniej, lepiej. Po czwarte, dowiedziałaś się czegoś o sobie i mierzysz się teraz z własną samooceną. To wcale nie musi być proste, zwłaszcza jeżeli jesteś osobą ambitną, upartą. Czasem najłatwiej byłoby usiąść i narzekać na to, że okoliczności nie sprzyjają, że świat jest przeciwko tobie, ale dobrze wiesz, że to nic by nie zmieniło, tylko doprowadziło do tego, że chciałoby ci się dużo, dużo mniej. Dlatego pamiętaj, że czasem wygrywasz, a czasami dużo się uczysz. To również bardzo, bardzo cenna lekcja, bo dowiadywanie się o sobie czegoś w praktyce, o sobie, o innych, o świecie, To jest ważne i bezcenne. I wyciągasz z tego wnioski, oczywiście. Po piąte, poznajesz Twoje myśli, przekonania, te wspierające i niewspierające, wszystkie te myśli, którymi kierujesz się w swoim życiu. Przekonania to myśli o sobie, o innych, o świecie i one w chwilach porażki wyłażą na wierzch jak robale po deszczu. I patrzysz na nie, co one mówią o tobie, co one mówią o twoim życiu i o tym, jak do niego podchodzisz. Pokazują ci, co możesz zrobić inaczej, jak zmienić swój sposób myślenia, żeby do tej porażki już nie doszło. To bardzo ważne, żeby się im przyglądać, może je nawet zapisywać i zamieniać na te, które w przyszłości będą cię wspierały, żeby było ci łatwiej działać, osiągać sukcesy, osiągać własne cele. Pierwsza porażka, chociaż nie tylko pierwsza, zwłaszcza jeżeli pracujesz nad czymś bardzo długo i nad czymś bardzo ci zależy, może boleć. Może, to normalne, bo może dotychczas odnosiłaś same sukcesy. A może ktoś inny zabezpieczał strategię i dbał o to, żeby ewentualne niepowodzenia się nie wydarzały. A może pracowałaś w zespole i wtedy ta odpowiedzialność nie skupiała się tylko na tobie. Ale pamiętaj, naucz się tego, że porażka jest lekcją, cenną lekcją, która pokazuje to wszystko, o czym dzisiaj opowiedziałam. I z każdą porażką, kiedy będziesz ją analizować, podchodzić do niej z tolerancją, ze zrozumieniem i do siebie z miłością, pokażę Ci, że za każdym razem będziesz ją traktować inaczej, lepiej, normalniej. A to najważniejsze w dzisiejszym zwariowanym, zmiennym i skomplikowanym świecie. Pozdrawiam wakacyjnie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!